Cześć, tu Marta z browaru Kormoran. Chciałabym Wam opowiedzieć o naszym najnowszym produkcie. Jest to kłos wielozbożowy. Żeby znaleźć jakieś określenie dla tego piwa, możemy żartobliwie powiedzieć, że to wymyślony przez nas styl Rustical Wheat. Do tej pory znane były europejskie piwa z rodziny pszenicznej, Weizeny czy bliźniacze im Roggeny oraz pszenica amerykańska z nowofalowym chmielem i właściwym sobie profilem. To piwo ma połączyć obie te wersje, a dodatkowo dopełniliśmy je nutą smaków zrodzonych u nas na Warmii i Mazurach oraz na polskich plantacjach chmielu. Z pszenic kontynentalnych zaczerpnięto opalizujący kolor i piękną pianę. O amerykańskim obliczu decydują dobrane bardzo wyraziste odmiany chmielu z citrą na czele. Za pszeniczny profil kłosa, poza słodem pszenicznym, odpowiadają trzy archaiczne odmiany zbóż: orkisz, płaskurka oraz samopsza. Żeby piwu dodać pełni i aksamitności, użyty został słód żytni i płatki owsiane. Jeżeli chodzi o aromat, to cytrusowa zwiewność citry została uzupełniona ziołowymi elementami polskich odmian chmielu, lubelskiego, marynki i sybili.